Siemanko, z tej strony czoklet i popełniliśmy wielki błąd. <laughs> Pamiętacie w poprzednim odcinku, jak chcieliśmy wyhodować żółwie na naszym pięknym tutaj świecie? E, okazało się, że niepotrzebnie je tu zaprowadzaliśmy, bo żółwie owszem mogą się rozmnażać, tylko że na czas jakby wysiadywania jaj wracają zawsze tam, gdzie się urodziły.
W dziurze.
A urodziły się tam daleko, więc...
Dokładnie.
E, dokładnie.
Musieliśmy je zabrać, po prostu zapakować sobą pakunki na nasze te i...
Spakowaliśmy ich.
Ale czoklet, pokaż.
Tak? A, no bo słuchajcie, ale to dobra, to dłuższa historia, ale najpierw. Siemanko, z tej strony czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z gaenali.
Yy, z rybą w ręku, dzień dobry.
Y, tak.
O, sorki.
Y, <clears throat> Chcesz, chcesz, żebym się przewrócił i, i stukł jajka?
<laughs> Sorki. Nie, nie chcę.
No bo słuchajcie, mamy cztery jajka. Mamy cztery jajka żółwie, ponieważ y, daliśmy je z powrotem na łódki. Zaprowadziliśmy je tam, gdzie się powinny, e, tam, gdzie się powinny e, rodzić. No i wysia- wysiadły jajka? Czy żółwie wysiadają jajka? Chyba wysiadły.
A po prostu mam jajka.
Po prostu e, zro- żółwie zrobiły jajka, e, więc ja szybko poleciałem. Poleciałem szybko do Agi, po to, żeby pożyczyć od niej kilof, bo tylko ona ma silk toucha. I zebrałem te jajka, więc możemy sobie robić spokojnie farmę żółwi już tak na serio.
Ale czoklet.
Co?
A łapka w górę, jeżeli lubisz żółwie, a jeszcze jeżeli bardziej lubisz żółwie, to y, szary dzwoneczek y, i przycisk na dole. I tak w ogóle czoklet, tak bo bardzo dużo ci tutaj creeperów wybuchło, słuchaj. I ja sobie tak, tak siedziałam.
Wiesz co, te bardzo, te bardzo dużo creeperów to chyba były creepery, które wybuchały z twojego powodu.
Jak to?
No, no bo a kto, a kto po, poza odcinkiem poprzednim e, coś tutaj robił i słyszałem tylko bez przerwy takie boom, boom, boom.
A słuchaj, to były fajerwerki na, na twoją przeprowadzkę.
No tak, tak, no, na pewno.
Ale tak na serio to ci bardzo dużo w y, creeperów tutaj miałeś i ja ci zakleję dziurę. Tak po prostu, bo jestem taka miła i nie chcę, żebyś miał w ogródku dziurki.
O, o jak, o jak miło, jak słodko. Dobra, wiecie co? Ja te żółwie na razie postawię tutaj. Myślę, że to jest dobry pomysł.
Gdzie? Czoklet? Ale to jest bardzo...
Cztery.
Słuchaj, no to musimy im teraz zrobić znowu farmę.
No to patrz, no to patrz na to. Uwaga, pyk, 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 pyk.
Czy mogę być żółwią mamą? Bo one teraz mamy nie mają.
E, chcesz być żółwią mamą?
Tak, ja będę z nimi siedzieć, ja będę wysiadywać.
E, okej.
Ja będę kurą. Ja będę żółwią kurą, dokładnie.
E, no to, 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 to by było dziwne, wiesz? Wyobraziłem sobie ciebie jako kurę. E, to by było bardzo dziwne, wiesz?
Dzięki. Dzięki, miałam sobie tutaj swoje ten... Dobra, to ja będę siedzieć i ja będę...
O, i pilnujemy, ale żaden zombiak nie powinien tu podejść, więc wszystko powinno być...
Wiesz co, a ja bym zrobiła większą barykadę, bo nigdy nie wiesz, czoklet, nigdy nie wiesz.
Hmm.
Ja bym zrobiła większą barykadę taką z dirta, taką na ze trzy klocki.
Patrz, spokojnie, zobacz, zrobimy tak i już nikt tu nie wejdzie.
To zrób tak na całej tej, na całej długości.
E, ale nie mam tyle, nie mam tyle klocków.
To ja, to ja pożyczę ci troszeczkę drewna.
Ale nie, no ale spokojnie, przecież zombiak tu nie wskoczy.
Nie, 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 czoklet, to, to są, bo nie, to są bardzo ważne dzieci.
Ale...
Przecież nie, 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 to nie może być tak, że tak nie możemy zrobić.
Ale...
No tutaj to koniecznie musi tak być, tak jak ja mówię, że tutaj koniecznie musi być, kurczę, tutaj co najmniej, yy, tak, więc yy, masz, masz tą, masz siekierkę, ja mam tylko kilo.
E, ale... E, um, to wiecie co? To, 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 ja może, to ja może sobie zajmę się swoimi sprawami, bo zobaczcie tutaj ten nasz domek. To powolutku trzeba y, ogarniać ze wszystkim. Przede wszystkim, czy mamy pochodnie? Mieliśmy bardzo dużo pochodni. Co się z tymi wszystkimi pochodniami stało? E, nie ma pochodni nigdzie żadnych?
Czoklet!
No wiesz co? Co?
Wiesz co, mi się wydaje, że możemy dzisiaj pójść na kolejną przygodę. Znaczy, jak już, jak już wychowamy dzieci, to dopiero, jak już dzieci będą miały osiemnastkę, to dopiero wtedy możemy wychodzić.
Jak już... E, a ile to jest osiemnastka w latach żółwich?
A nie wiem, ja jestem, ja jestem pierwszą mamą dopiero, to jest moja pierwsza ciąża. Ja nie wiem.
<laughs> E, no bo ja nie wiem, to, to co, żółwie muszą się po prostu wykluć i wtedy pójdziemy na naszą przygodę, czy jak?
No tak, no przecież one nie mogą zostać same. Tak w ogóle niszczę ci twój, twój las, przepraszam, bo nie mam...
Okej. Co mi, co mi chcesz zniszczyć?
No bo żółwie muszą być bezpieczne, ja nie mam sadzonek, bo sadzonki wszystkie zostały w...
Ale czemu chcesz sadzonki w ogóle tutaj psuć?
O, jest sadzonka, jest sadzonka.
O, nie, to nie, to nie ten rodzaj drewna.
Dobra.
E, coś mi się tu z sufitem bardzo złego stało, ja nie wiem, jak to naprawić. E, o, dobra, to jest to i to jest to. Wiecie co?
Okej.
Tutaj są schody w ogóle, zobaczcie, te schody tutaj jakoś tak się kończą nagle. Trzeba jakoś ładnie zrobić nasz tutaj e, dół, bo ja nie wiem, czy ja tu będę na dole jeszcze mieszkał, czy będę mieszkał na górze. Czemu to jest zrobione tak brzydko? E, kto tu taką fuszerkę odwalił? Co, co, co to za majster tutaj robił takie brzydkie rzeczy?
Okay. E, mówisz o swoim sam własnym domu, czy co?
Nie, to, to znaczy tak, mówię o moim własnym domu, ale to jakiś, jakiś majster tutaj bardzo, bardzo słabo budował to wszystko. Ja nie wiem, ja...
No okej, ja, słuchaj, no ja tym bardziej.
Dobra, tu jest dach ładny. Tutaj bym zrobił też. O, i zobaczcie, tu trzeba jakieś pomieszczenie zrobić. Tu coś może być. Chciałem tu hodować lamy tego wędrowca, ale wędrowiec z lamami uciekł, więc póki co, słuchajcie, jest...
No słuchaj, też bym nie chciała być hodowana tam, gdzie w ogóle nie wiem, co się dzieje.
Póki co jest tak średnio z, z wystrojem wnętrza, ale spokojnie, spokojnie tutaj trzeba... Ojejku, tu jest ściana, więc tu by się wchodziło. Tu byłby korytarz. Wiecie, że nie wiem? Teoretycznie dałoby się tak zrobić. To jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł. Pyk, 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 pyk i pyk. I tutaj pyk, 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 pyk. Dobra, tu będzie... No nie, jeszcze jeden klocek. Dobra, no, no. Pyk i pyk. O. Tu będzie na razie coś takiego, tu się będzie wchodziło.
No wiesz co, ale z ciebie mama. Ja tutaj, zobacz, noc się robi, ja tutaj czekam i pilnuję, a ty sobie poszłaś gdzieś. No wiesz co?
Jak sobie nie poszłam? Przecież ja... Myślisz, że co ja robię?
No właśnie, co ty robisz?
Ja robię... Poczekaj, bo ja muszę to wszystko zrobić, bo ty tego nie zrobisz.
Ale co ty robisz?
I ja robię um, domek dla naszych, dla naszych dzieci.
Y, co? Dom dla... Da się zrobić dom dla żółwi?
Oczy... Znaczy, no nie, no nie, po prostu robiłam to. Poczekaj. Poczekaj sekundę. No, zabierz ten fort.
O nie, bo ty... O, wiesz co, tak, tak ładnie było.
Nie będzie ładnie, ma być bezpiecznie.
Tak ładnie było, a ty tu zepsułaś, no.
Co? Nie, nie, nie.
Ech, ech, dobra.
O.
Ech, ech, okej. Czyli co? Czekamy, aż się wyklują.
Dobra, to, to ja proponuję... Czekaj, czy mogę jeszcze dalej? Mogę jeszcze dalej.
Wiesz co? Y, trochę nudzi mnie to czekanie na te jajka.
No ale no to trzeba poczekać, przecież one się nie urodzą w ciągu, nie wiem, no pięciu minut.
No, dlaczego nie w ciągu pięciu minut? Dlaczego nie w, w ciągu pięciu sekund? Co? Czemu?
No przecież one tam wszystko, przecież małe żółwie... Nie, słuchaj, no jesteś słabym ojcem.
Czemu? Czemu nie mogę mączką kostną je tak jak drzewo kliknąć, co? Czemu nie chcą rosnąć?
<laughs> Wiesz co? Wiesz co, to ja wolę cię... Może nie pilnuj tych...
Wiesz co? Nudzę się.
No, no to chcę...
Chodźmy, chodźmy szukać tego statku, o którym mówiłaś. Cokolwiek, bo nie chce mi się tu czekać.
No... No dobra, no to możemy pójść, słuchaj, na statek i na końcu odcinka, jak wrócimy, to zobaczymy, jak tam nasze małe żółwie. Czy już się wykluły, dobra?
E, Okej, dobra, dobra.
Dobra, to masz statek, czy...
E, czekaj, łódki gdzieś tu zostawiliśmy. E, tu jest jedna, a druga jest gdzieś tutaj chyba.
Um, rzeczywiście, dobra, tam jest moja. Tylko czoklet to jest chyba, to jest daleko trochę, wiesz o tym.
O, jest. E, jak daleko?
Um, ciopo, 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 ciopo. No trochę daleko.
E, dobra, no to prowadź.
Dobra, no to ja, ja, ja będę, ja będę płynąć.
Okej. E, gaenali, jesteś pewna, że płyniemy w dobrym kierunku? Bo mi się wydaje, że zatoczyliśmy koło.
Wiesz co, gdybyś mi nie mówił, w którą stronę, czy tutaj są ładne rybki, a tam są ładne inne rybki, to byśmy dali radę. O, tutaj cała, cała familia na nas czeka.
Okej. Okay. No, widzę, że cała rodzinka. E, mi się wydaje, że my tu już byliśmy.
E, wiesz co, to może, słuchaj, pójdźmy do domu jakoś, przepłyńmy, prześpijmy się i pójdźmy jeszcze raz, co? Znaczy, przepłyńmy jeszcze raz, bo tutaj kojarzę, jakby to były klimaty naszego domu.
Okej.
Czekaj, czoklet, tu jest jakiś statek, ale bardzo, bardzo głęboko.
E, nie, wiesz co, takich głęboko ja nawet nie, nie próbuję wejść. Ło! Co to było?
Co to było?
A, to jest ta e, szczelina w wodzie, która wciąga statki.
O, o.
Dobra, chodź, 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 trzeba...
Wiesz co, to może, to może jednak nie zbliżajmy się do niej, co?
No, może wiesz co, chodź, wróćmy do domu przede wszystkim, bo jest noc. Ta wyprawa nam się kompletnie nie udała. Dobra, nie wiem jak ty, ale ja od razu idę spać.
Nie, ja idę zobaczyć, jak tam jajka.
Chodź, idziemy spać, zobaczymy rano.
Ja idę zobaczyć, jak tam jajka.
No chodź, przecież śpię już.
O, em, jajka są jeszcze jajkami.
Dobra, to teraz ty kierujesz, ale najpierw zobaczmy, co tam u naszych jajek.
O, znowu jajka.
Cały czas są jajkami? Cały czas. A nie popękały albo przynajmniej cokolwiek?
Nic się kompletnie nie dzieje.
Jakiś, jakiś ślad, żeby się... A.
Słuchaj, może rzeczywiście mamy im jakoś pomóc? Nie wiem, mówić do nich czułe słówka, przytulać je albo głaskać?
Czy ja wiem, wiesz co, ja, ja to bym po prostu, ja bym je po prostu zostawił. One się muszą same wy-, wykluć jakoś.
Dobra, no to tym razem ja kieruję.
Ej, nie powinniśmy sobie wziąć troszeczkę tej rafy koralowej?
Wiesz co, no możesz brać, ale no może to się do czegoś przyda.
Czy... Poczekaj, jakbym sobie ją, jakbym sobie ją posadził... E, czym się ją kopię? Kilofem? Poczekaj.
O, czoklet, to ja ją dostałam, wiesz o tym.
Eee. Poczekaj. O, jak się ją trudno kopie.
Um, poczekaj, podpłynę pod ciebie.
Wiesz co? E... Jak to? Jak mam pro...
Wsiadaj, bo masz kolegę z tyłu.
Co? Gdzie? E, poczekaj, czekaj. E, co? Gdzie jak?
No tam przecież zobaczcie do tyłu, to miałeś zombiaka, znaczy topielca.
Tak? O, w ogóle patrz, jak ta, jaka ta rafa jest ładna.
Piękna jest, prawda?
E, chwila. Czy to jest ten statek, o którym mówiłaś?
Um, nie. Jeszcze nie, to nie ten, albo może i ten?
Może... Poczekaj. Hop.
Ja będę pierwsza.
No wiem, że będziesz pierwsza, bo wyskoczyłem przypadkowo.
Okej.
No, płyń. Aha, ja nie mogę płynąć, bo nie mam jedzonka.
Okay.
Ale pokaż, co tam jest, poczekaj.
Poczekaj, a... E...
Nie zabieraj ze skrzynek.
Dobra, będę kopała kilofem drewno. <laughs> Bo nie mam... Dobra. <gasps> Iron?
Poczekaj. Poczekaj.
Tylko iron?
O, uuu, ale dużo irona. Spoko.
Ale ja myślałam, że... Um,
Że co?
że będzie mapa.
Mapa? To poczekaj, może pod pokładem? Myślisz, że tu... Nie, bo tu nie ma w takich... Czy jest w takich statkach drugi pokład?
Czoklet, czekaj. Um...
Czy są drugie pokłady? Nie, to już jest, to już jest yy, ziemia, więc...
Czoklet znalazłam!
Gdzie?
Czoklet mam tutaj! Chodź!
Gdzie?
Tutaj, tutaj wpływaj!
A tutaj! Poczekaj. Ech, tu był ko- <gasps> Jest mapa!
No wiem, że jest mapa! Dobra, bierzemy.
Dobra, poczekaj.
Chodź, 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 chodź.
Czy...
To jest, to jest czas, żeby stać się wielce bogatym.
Już idę, już...
I słuchaj, dzielimy łup.
Już... Czy ta mapa pokazuje jakieś miejsce, gdzie już byliśmy?
Ale dzielimy ten łup na trzy czwarte.
Tak średnio. E, wiesz co?
Co?
To ja to proponuję włożyć do, jed- do tej ręki. E, mogę prowadzić?
No możesz.
Dobra. I poczekaj. W takim razie... E, czy ta, czy ta ręka mi tak będzie się brzydko... E, tutaj? Czy się gdzieś ruszamy?
E, wiesz co, to jest bardzo daleko, nawet nie wiadomo zbytnio, w którą stronę trzeba płynąć.
Którą to stronę? O, no to nie, po, nie wiem, czy powinniśmy zostawiać nasze dzieci na tak długo.
To wiesz co, poczekaj, popłynę do kawałek do tych, przynajmniej do tych wysp, czy coś się zmieni.
Okej.
Tu się nic nie zmienia, a w tą stronę...
Tam jest jakaś wioska w ogóle, zobacz.
E, gdzie?
Tam, po prawej stronie.
Po prawej? O, tu? Ja nie widzę, wiesz?
No to pod, podpłyń, podpłyń.
E, tutaj?
Dalej, jeszcze dalej.
Okej.
No, nie, nie, nie.
Nie w tą, w drugą?
Tutaj, tak, to w, w to, w to, w to, w to, w to, no tutaj.
Ja tu żadnej wioski nie widzę. O, teraz widzę chyba dopiero.
Słuchaj, ale wiesz co, jeżeli to jest wioska, w której ja byłam, to villagerzy są ograbowani.
A czy to nie jest... Czy to nie jest ta wioska, w której o, odpieraliśmy ataki?
Nie, to jest kolejna, przecież tutaj nie wydaje mi się czoklet.
Poczekaj, bo ta mapa, wiesz co, ta mapa nie pokazuje tutaj, żebyśmy, żeby to było gdzieś w pobliżu. Więc...
Um,
Chwila, co to jest? Tu są jakieś ruiny jakiegoś zamku?
no to rzeczywiście chyba tutaj... Czekaj, czy jest tutaj słoma?
Jakaś woda?
Ej, no to ja tutaj nie mogłam być, bo ja na pewno bym mi zostawiła... Nie, ja muszę ograbować villagerów ze wszystkiego.
E, poczekaj, ale w tych skrzynkach nic nie ma. Tutaj wydaje mi się, że tu już byliśmy, wiesz?
Nie, to ja byłam. Jestem tego pewna, że ja tutaj byłam.
Aha.
Jak byłam na tej e, wyprawie.
E, tu nic nie ma. O, chociaż stone cutter sobie chętnie wezmę. O!
Co sobie weźmiesz?
Stone, stone cutter.
Czoklet! Ja chyba nie mogłam tutaj być. Bo tutaj, zobacz, jest słoma.
A może...
Ja bym na pewno ją zabrała.
Ja ci mówię, że to wygląda jak ta wioska, w której odpieraliśmy ataki.
Nie mogła wyglądać jak ta wioska, w której odpieraliśmy ataki, bo yy, Zio też wziął wszystkie te.
Ha. Myślisz, ale chwila, przecież villagerzy pewnie sobie biorą e, jakby od nowa wszystko.
Myślisz? Dobra, no to w takim razie sama nie wiem.
Tu jakiś zombiak był. Tu jakieś itemki leżą. No, to jest na sto procent tu, gdzie odpieraliśmy ataki. Na sto procent tu, gdzie był raid.
Tak?
Jestem w stu procentach pewny teraz.
No dobra, no to ja sobie tutaj tylko, e, poczekaj, tylko zabiorę.
To była dokładnie ta wioska.
No to widzisz, było tak blisko ten, a my nic y, nie zauważyliśmy.
Ten, ten statek rzeczywiście, przecież on był zaraz obok. Widać go stąd nawet? Może go widać?
Nie wiem. Nie wiem, słuchaj, ale ja tutaj się skupiam na rozwalaniu słomy, aby sobie się dorobić.
O... E, nawet nie było tego statku stąd widać. Dobra, słuchaj, ale ja proponuję może powrót jednak. Mamy mapę, będziemy musieli ją jakoś wykorzystać, ale póki co to chyba trzeba bardziej się zająć naszymi żółwiami, co?
Dobra, to ja wskakuję, tylko poczekaj, już idę.
Bip, bip, zapraszam do taksówki.
O, ile pan bierze?
A za darmo. Zap- Zapraszam, bo się ciemno robi, za darmo, szybko wsiadać, proszę wsiadać.
Jak to za darmo? Ja nic nie, ja panu nie wierzę, nic nie jest za darmo na świecie.
Proszę wsiadać. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, wracamy.
Czy pan mnie gdzieś wywiezie?
Wywiozę panią do domu, bo się robi ciemno i trzeba jednak wracać e, tam, gdzie powinniśmy.
Ma pan szczęście, że chociaż ładną drogę mamy.
No, przynajmniej pusta droga, żadnych korków, widzi pani.
Dobra, koniec przejażdżki. Ja już za panią odpowiedzialności nie biorę, bo tu się robi trochę niebezpiecznie.
Czoklet, a czy to przypadkiem nie była ta wioska, w której odpieraliśmy ataki, albo tamta?
To jest ta wioska, to jest ta wioska zaraz obok nas na pustyni.
Więc słuchaj, mi się wydaje, że to nie jest tamta wioska, o której mówiłeś. Tam na pewno nie było ataku. Tam mogła być tylko ja.
No tam na pewno, mówić, że to był atak tam.
Mi się wydaje, że nie.
Słuchajcie, widzowie w komentarzach wiecie, pamiętacie ten atak, ten rajd, u kogo to było? U Agi?
Tak, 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 łagi.
Na odcinku u Agi. Zobaczcie sobie i powiedzcie mi, czy to była ta wioska, czy to nie była ta wioska. Wydaje mi się, że to była ta.
Ale wszystkie wioski pod-, wyglądają przecież tak samo. Nie, czoklet, mi się... Mi, dobra, to zakład. Mi się wydaje, że to była, słuchaj, że to była ta wioska, gdzie ja po prostu byłam i ja ograbowałam.
No, ty, ale ty mogłaś, mogłaś być też i potem tam.
Ograbiłam, przepraszam.
Nie wiem szczerze. O, Enderman, uwaga.
O, nie patrz mu się w oczy.
I idziemy. Gdzie, gdzie jest ten nasz domek w końcu? Gdzieś tutaj, blisko? Y, czy my sobie tu skróciliśmy, czy teraz idziemy gdzieś daleko?
Słuchaj, yy, przepraszam, panie taksówkarzu, pan niby nie bierze za mnie odpowiedzialności, ale ja za panem wciąż podążam. I nie wiem, czy idzie pan w dobrym kierunku.
Y, niech pani podąża, wszystko jest w porządku, niech pani zobaczy, to jest nasza, y, to jest nasza rzeczka, którą płynęliśmy dopiero co niedawno. Y,
To nie możemy popłynąć? Nie może pan wyciągnąć swojej taksówki?
a, mogę wyciągnąć, już wyciągam, taksówka, proszę bardzo. I zium, zapraszam.
O.
I zium. No i teraz oby już się jajka wykluły, bo ja naprawdę będę już naprawdę tak mega wkurzony.
Zakład mi się wydaje, że się jeszcze nie wykluły.
Nie. I uwaga, uwaga, czyżby... Chyba nie.
Nie.
Chyba może jednak nie, nie.
Nie.
Nadal są dokładnie takie same jak, jak były.
A czoklet...
Może zaczęły pękać przynajmniej?
O, dobra.
Też nie.
No widzisz, one po prostu potrzebują dziewięciu miesięcy, no.
Ech. Idziemy spać. Słuchajcie, naprawdę, mieliśmy bardzo dobre chęci. Czekamy tutaj już godzinę. Nie godzinę minecraftową, godzinę zegarową. To już jest chyba czwarta noc, przy której stoję i patrzę na te jajka i nic, kompletnie nic, nie wykluwają się.
A to chyba są trzy... Tak, coś takiego.
Ja, ja po prostu mam dość. Słuchajcie, nie w dzisiejszym odcinku. Naprawdę bardzo chciałem, bardzo się starałem, ale się po prostu no nie da. Są tak wredne te jajka, że po prostu nie chcą się wykluć.
Hej, po prostu są nieśmiałe.
Nie są nieśmiałe, są wredne. Dobra, w takim razie, moi drodzy.
Może dlatego, że w, przez przypadek rozwaliłeś jego brat.
A, a to, a to jedno jajko się tam rozwaliło.
Nieważne.
Tam w razie czego było, były zawsze trzy, prawda?
Sa- samo?
Tam wcale nie było czterech jajek.
Tak, na pewno. No.
Ale dobra, słuchajcie. W takim razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. W sumie w tym odcinku nic zbytnio nie zrobiliśmy, ale próbowaliśmy, docencie to. <laughs> Do zobaczenia i cześć.
Cześć.